O co chodzi w tej sprawie, szanowni państwo? Otóż chodzi o to, że prokurator krajowy Dariusz Barski został nielegalnie usunięty ze swojego gabinetu, odsunięty od wykonywania obowiązków, skutkiem czego nastąpił szereg wydarzeń związanych z nielegalnym obsadzeniem składów sędziowskich, zarówno na szczeblach prokuratur regionalnych przez zgromadzenia tamtejsze, jak i zebranie prokuratorów Prokuratury Krajowej, zwołane przez pana Korneluka, który prokuratorem krajowym nie jest. To, że prokuratorem krajowym jest pan prokurator Dariusz Barski, zostało potwierdzone i uchwałą Sądu Najwyższego, i postanowieniem Trybunału Konstytucyjnego, także ostatnimi orzeczeniami sądów powszechnych. I gdyby nie to, że pan prokurator Barski został usunięty, to nie byłoby tej sprawy, dlatego że jestem przekonany, że główny wątek, czyli tak zwany zamach stanu ustrojowy, został przeze mnie prowadzony między innymi wskutek nielegalnego przejęcia prokuratury, co zostało odzwierciedlone w zawiadomieniu o popełnieniu przestępstwa złożonym przez prezesa Trybunału Konstytucyjnego. W 14 ustawy Prawo o prokuraturze do mojego odwołania wymagana jest pisemna zgoda prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Zawieszenie jest obejściem tego przepisu, dlatego wnoszę o zwrócenie się o zgodę do Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Karola Nawrockiego o zgodę na zawieszenie. Skoro nie można mnie odwołać bez zgody prezydenta, tak samo uważam, że nie można mnie zawiesić w czynnościach, bo jest to obejście artykułu 14 Prawa o prokuraturze.
Ja nie wiem w ogóle, na jakiej podstawie rzecznik wskazuje na to, że pan prokurator Ostrowski nie miał prawa przyjąć zawiadomienia czy w punkcie kancelaryjnym, którym jest sekretariat zastępcy prokuratora generalnego, bo to umknęło moim zdaniem w ogóle przedstawianiu zarzutów.
Dlatego
Wygląda w świetle zarzutu na to, że prezes Trybunału Konstytucyjnego, nie wiem, w domu dał prokuratorowi Ostrowskiemu zawiadomienie, a ten podjął jakieś czynności w sprawie. Tak to nie wyglądało. Ta dokumentacja została zarejestrowana w sposób odpowiedni. Po drugie, ja nie wiem znowu, dlaczego formułowany jest zarzut jakichś koleżeńskich relacji pomiędzy Bogdanem Święczkowskim a Michałem Ostrowskim w sytuacji, gdy nawet Bogdana Święczkowskiego pan rzecznik nie przesłuchał. Jeżeli ktoś stawia zarzut tego typu, że pan prokurator Ostrowski powinien był się wyłączyć, a jeżeli się nie wyłączył, to istnieje, uwaga, natychmiastowa podstawa do odsunięcia się tego, co zrobił prokurator generalny Adam Bodnar, tak? Każdy prokurator, który przyjmie zawiadomienie od osoby, którą zna i wszcznie, mówiąc brzydko, potocznie, postępowanie, powinien podlegać odpowiedzialności dyscyplinarnej w świetle tego zarzutu. Ponieważ zarzut polega na tym, że pan prokurator Ostrowski powinien był się wyłączyć albo złożyć oświadczenie o wyłączeniu. A tego nie zrobił, więc jest to podstawa do tego, żeby go odsunąć od orzekania.
Kolejna kwestia, z którą ja się fundamentalnie nie mogę zgodzić i myślę, że chyba Państwo wszyscy, że abstrahując mówię od kwestii jakby takich różnych poglądów, które możemy mieć, to jeżeli rzecznik pisze i stawia taki zarzut, że wszczęcie tego postępowania, które się toczy, aktualnie jest prowadzone, nic nie wskazuje na to, żeby na razie zmierzało do końca, o czyn z artykułu 127-128 zostało wszczęte w interesie Bogdana Święczkowskiego oraz osób z określonej grupy politycznej, rozumiem, że pan rzecznik miał na myśli opozycję polityczną w kraju, narażonych na odpowiedzialność z tytułu naruszenia reguł demokratycznego państwa prawnego, z którymi pozostawał w bliskich relacjach. Nie wiem, jak pan rzecznik stwierdził, że pan Michał Ostrowski pozostawał, czy pan Święczkowski pozostawał w bliskich relacjach z osobami chociażby, które były przesłuchane w tej sprawie, z którymi pozostawał w bliskich relacjach, kwestionując działania o charakterze personalnym, organizacyjnym, legislacyjnym podejmowane przez organy konstytucyjne Rzeczypospolitej Polskiej oraz kierownictwo Prokuratury Krajowej w celu uzyskania wydźwięku medialnego o rzekomych naruszeniach prawa i dokonaniu tak zwanego zamachu stanu, przy czym zmierzając do osiągnięcia tego celu w sposób oczywisty rażąco naruszył prawo poprzez. I tutaj są wymienione. Czyli innymi słowy, z tego zarzutu wynika, że podstawą czy przyczyną natychmiastowego odsunięcia Michała Ostrowskiego od wykonywania czynności służbowych jest to, że to śledztwo będzie niewygodne dla najwyższych czynników rządowych w państwie. Że będzie wykorzystywane medialnie w jakiś sposób. Że nie będzie obejmowało zachowania dotyczące ministra sprawiedliwości, premiera, innych osób z kierownictwa obecnego rządu. Do tego to się sprowadza. I teraz pytanie jest takie, czy prokuratura, niezależna prokuratura, o której tak często słyszymy, nie powinna badać zachowań polegających między innymi na systematycznym niepublikowaniu orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego. Dzisiejsze orzeczenie, czy wczorajsze, przepraszam, poniedziałkowe Sądu Apelacyjnego w Warszawie, który uznał, że publikacja orzeczeń nie jest potrzebna, dlatego że systematycznie rząd nie publikuje orzeczeń Trybunału. Czy powinien badać kwestię tego, czy głodzi się instytucje finansowe jak Krajowa Rada Sądownictwa, czy Trybunał Konstytucyjny, czego nie było po 1989 roku. Nie było sytuacji, gdyby rząd celowo, wskutek poprawki zgłoszonej przez odpowiednich polityków, głodził instytucję finansową po to, żeby ją bezwłasnowolnić. A z taką sytuacją mamy do czynienia. Czy nie może prokuratura wreszcie badać tego, czy marszałek Sejmu był nakłaniany do tego, żeby nie odbierać ślubowania od wybranego prezydenta w wyborach powszechnych, co jest też wiedzą notoryjną i co jest też przedmiotem aktualnego badania w śledztwie. Czy wreszcie nie powinien badać tego, w jaki sposób doszło do przejęcia w gruncie rzeczy odsunięcia prokuratora Barskiego od pełnienia służby jako prokuratora krajowego? Bo państwo, ja nie wierzę w to, jesteśmy wszyscy prawnikami, ale też mamy zdolność prawidłowego rozumowania. Nie jestem w stanie, że państwo nie dostrzegacie wszyscy absurdu związanego z sytuacją, kiedy o godzinie 14 prokurator generalny prosi, czy wnioskuje, czy prosi prokuratora krajowego Dariusza Barskiego o zawnioskowanie o powołanie Jacka Bilewicza na stanowisko prokuratora Prokuratury Krajowej, po tym, żeby po 2 godzinach powiedzieć, że on nie ma uprawnień, bo nie został przywrócony w 2022 roku ze stanu spoczynku. To nie jest zgodne z zasadami prawidłowego rozumowania, nie jest zgodne z przepisami prawa. I chociażbyśmy nie wiem, jak zaklinali rzeczywistość i nie wiem, jak interpretowali instrumentalnie przepisy wprowadzające prawo o prokuraturze, nie jesteśmy w stanie przejść tego w sensie logicznym. Potwierdziło to uchwała Sądu Najwyższego 1 KZP 3/24. Potwierdziło to orzeczenie z Trybunału Konstytucyjnego. Potwierdziło. Cały czas słyszymy o różnego rodzaju niezależności prokuratury, apolityczności prokuratury. Tymczasem sąd w tej sprawie rozpoznaje sprawę o wypowiedzi medialne czy wypowiedzi w mediach społecznościowych prokuratora Ostrowskiego, co jest stawiany mu zarzut przez rzecznika, gdy pani prokurator Ewa Wrzosek to jest chyba twarzą tej prokuratury. No nie ma bardziej znanego prokuratora w Polsce utożsamianego obecnie z kierownictwem Prokuratury Krajowej. I pani prokurator Wrzosek w mediach społecznościowych, przepraszam bardzo, ale publikuje wypowiedzi cytowane przez media o genitaliach męskich, wyzywające polityków od najgorszych, stwierdzające, że ktoś będzie siedział, robienie sobie jakichś żartów, przycinek. I co, za to rzecznik dyscyplinarny nie reaguje? Prokurator generalny nie reaguje? Ba, wspiera to, broni tych wypowiedzi? A pan prokurator Ostrowski ma postępowanie dyscyplinarne? I co więcej, skoro prokuratura niezależna już obecnie, niezależna prokuratora polityczna uznała, że przyjmowanie pism od prywatnych kancelarii, wysyłanie ich z podpisem i pieczątką prokuratora, bez informowania swoich przełożonych, bez stosownej rejestracji, w interesie konkretnych kancelarii, bo te kancelarie później przejmują media publiczne i spółki publiczne, Telewizja Polska w likwidacji, Polska Agencja Prasowa w likwidacji są obsługiwane przez tą kancelarię. To nie jest żadna tajemnica.
Na polecenie polityków Bartłomiej Sienkiewicz wysłał maila, który został przygotowany i przesłany pani prokurator Wrzosek, nie pamiętam, 17 czy 23 wnioski od razu ma przygotowane i wysyła. I w tej sytuacji prokuratura stwierdza, że jest to znikoma szkodliwość społeczna czynu, to ja uważam, że zachowanie pana prokuratora Ostrowskiego, jeżeli mamy zestawić sytuację, w której podejmuje w ramach swoich obowiązków zawiadomienie, a następnie wszczyna i prowadzi postępowanie, i zestawimy to w sytuację, gdy przyjmuje jakieś polecenie od prokurator od polityka i przyjmuje do wysłania określoną korespondencję przygotowaną wcześniej na zlecenie polityczne przez prywatną kancelarię, to jest niebo a ziemia. To tutaj nie ma w ogóle mowy o szkodliwości społecznej. Bo jeżeli takie jest stanowisko i my stosujemy i poważnie podchodzimy do tego, aby naprawdę postępowania dyscyplinarne służyły temu, żeby etos i prawidłowość funkcjonowania prokuratury zachowywać, a nie było wykorzystywane do instrumentalnego i politycznego grillowania prokuratorów, którzy krytykują zmiany w prokuraturze, to ja uważam, że w tej sprawie mamy do czynienia wręcz z modelowym przykładem tej niesprawiedliwości, niesłuszności i niestosowania jakichkolwiek środków w trybie dyscyplinarnym wobec jednego prokuratora, który uderza, bije w opozycję polityczną w Polsce obecnie, bo to nie jest żadna tajemnica i nikt tutaj nie będzie, w mojej ocenie, nikt nie będzie mówił o tym, że tak nie jest, że pani prokurator Wrzosek jest tak bardzo apolityczna i niezależna, jak się nie da. I z drugiej strony mamy zastępcę prokuratora generalnego, który jest natychmiast odsuwany, który ma postępowanie dyscyplinarne za działania, które w mojej ocenie mają o wiele niższą społeczną szkodliwość niż działania pani prokurator Wrzosek. Stąd w mojej ocenie jako obrońcy, i o to bym też prosił, ale chciałbym też złożyć, bo ja rozumiem, że sąd ma tą wiedzę na pewno z mediów, ale formalnie chciałbym, żeby te dokumenty się znalazły w aktach sprawy i chciałbym je złożyć do tego posiedzenia. To jest wypowiedź pana prokuratora Korneluka, który co prawda wskazał, że nie słyszał pozytywnego zdania o tym wpisie pani prokurator Wrzosek na temat tutaj męskich genitaliów, tym jednak nie podjął jakichkolwiek działań w tym celu i rzecznik dyscyplinarny czy prokurator generalny w każdym razie na pewno pani prokurator Wrzosek za te wypowiedzi nie zawiesił. Natomiast również jest oficjalny komunikat, który wyjaśnia sprawę dotyczącą właśnie wysyłania pism przygotowanych przez odrębną kancelarię i tutaj jest też mowa o tym, że właśnie podstawą tego umorzenia jest znikoma szkodliwość społeczna czynu. Znikoma szkodliwość społeczna czynu. Czyli jeżeli stosujemy te kategorie, powinniśmy stosować powiedzmy analogicznie, nawet przy założeniu, że ja absolutnie się nie zgadzam z tym, że dochodzi tutaj do popełnienia jakiegokolwiek deliktu dyscyplinarnego w przypadku pana prokuratora Ostrowskiego, to nawet na tym etapie jesteśmy w stanie dostrzec, w mojej ocenie, dość absurdalną sytuację, w której z jednej strony uznaje się, że coś nie wypełnia znamion przestępstwa, znikoma szkodliwość społeczna czynu, a tutaj, że istnieje podstawa do dalszego zawieszania pana prokuratora Ostrowskiego, chociaż już od lutego 2024 25 roku został on zawieszony w czynnościach, niespełna rok nie wykonuje swoich obowiązków. Chciałbym złożyć te dokumenty i w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o moje stanowisko. Dziękuję.
Jeszcze najpierw to podyktują, czy od razu stanowisko zająć, bo wcześniej dyktowali. Pan prokurator Michał Ostrowski, wszczynając śledztwo w sprawie tak zwanego zamachu stanu, stosował od początku do końca przepisy prawa i wykonywał, co najważniejsze, wszystkie polecenia prokuratora generalnego. W ani jednym przypadku nie wprowadził prokuratora generalnego w błąd. Wszczął to, przyjął zawiadomienie, wszczął to postępowanie, zarejestrował to postępowanie na numerach ewidencyjnych, na których był w stanie zarejestrować. Zwrócił się do prokuratora generalnego, aby to postępowanie otrzymało właściwe numery DS. Co najważniejsze, poinformował w pełni prokuratora generalnego, że tą sprawę od początku do końca wszczął. Tutaj wiele zdań i argumentów padło na temat pani prokurator Wrzosek. Ja do tego nie chcę wracać, do tego, co zostało w tej sprawie powiedziane, ale no jedno powiem, tak? No ta słynna sprawa, w której został wydany komunikat, w której prokuratura krajowa stwierdziła naruszenie szeregu przepisów, jak to bodajże w komunikacie zostało określone rangi podustawowej, czyli de facto to samo, co jest zarzucone panu prokuratorowi w tej sprawie i stwierdzono jednocześnie znikomą szkodliwość społeczną czynów. W tej sprawie pani prokurator Wrzosek, a wiem o tym najlepiej, no bo w tamtym okresie pełniłem funkcję prokuratora regionalnego w Warszawie, nie była zawieszona. Nie była zawieszona w tamtym postępowaniu. Więcej, również argumentów o charakterze osobistym. Było bardzo wiele spraw, czy wiele spraw prowadzonych wobec prokuratorów. Były sprawy postępowań karnych nieprowadzonych przez jednostki warszawskie, których nie znam. O ich zasadności merytorycznej nie chcę w tej chwili się wypowiadać, bo gdybym mógł się wypowiadać, to pewnie byłaby ocena moja negatywna w tym zakresie prowadzenia, ale były prowadzone i były składane wnioski o uchylenie immunitetów, na przykład wobec pana prokuratora Gacka, czy wobec pani prokurator Brzozowskiej Justyny. Ci prokuratorzy nie byli zawieszeni.
Wiem o tym, bo również jako przełożony dyscyplinarny miałem takie uprawnienie i nie czyniłem użytku z tego uprawnienia. Nie zawieszałem prokuratorów. Tak jak w tej chwili ta instytucja, w mojej ocenie, i mówię to z pełnym przekonaniem, jest nadużywana. Nie chcę ich powtarzać. No, ze swojej strony mogę dodać tutaj kolejny jakiś element zarzutu, który został wskazany, że pan prokurator Michał Ostrowski na siebie zadekretował to postępowanie. Dysponują państwo, jak pan przewodniczący składu orzekającego powiedział, kopią akt podręcznych i głównych sprawy głównej dotyczącej wszczęcia śledztwa. No to otóż informuję tutaj wszystkich, jakby tego nikt nie zauważył, że w prokuraturze okręgowej sprawę na siebie zadekretował obecny referent, czyli zastępca prokuratora generalnego. Czyli to, co jest zarzucone zastępcy prokuratora generalnego, jest to samo w sprawie, która jest prowadzona w prokuraturze okręgowej. Taki jest zarzut, taki sam, prawda? W tej sprawie. Także, Wysoki Sądzie, nie ma żadnych argumentów, żeby dalej to zawieszenie przedłużać.
Tego, co dzisiaj zostało powiedziane, że to postępowanie dyscyplinarne i w tym dzisiejszym zakresie prowadzonym dotyczy przedłużenia zawieszenia w czynnościach prokuratora Michała Ostrowskiego, prokuratora Prokuratury Krajowej, pełniącego funkcję zastępcy prokuratora generalnego. Nie dotyczy ono odwołania pana prokuratora z tej funkcji. Pan prokurator Michał Ostrowski jako prokurator Prokuratury Krajowej, jak też osoba pełniąca funkcję, podlega odpowiedzialności dyscyplinarnej takiej samej jak każdy inny prokurator, czy też prokurator pełniący jakąkolwiek inną funkcję w prokuraturze i podlega tym samym przepisom ustawy Prawo o 12 lat, jak pełnił służbę, nie spotkałem się z sytuacją, żeby prokurator umawiał się z zawiadamiającym, czy i kiedy i jak ma to zawiadomienie złożyć i żeby na rzecz tego zawiadamiającego to postępowanie prowadził. Znaczy, nie widziałem takiej sytuacji, nie chcę tu wchodzić daleko w argumentację, bo będzie do tego inny czas, ale jakie szanse na obronę miałby pan mecenas występujący w tej sprawie, gdyby bronił oskarżonego czy też podejrzanego w sprawie, w której prokurator umówił się z osobą, która złożyła zawiadomienie, a z przekazów medialnych wiem, że pan prokurator, były prokurator krajowy, aktualnie pełniący funkcję pierwszego prezesa Trybunału Konstytucyjnego, ma uprawnienia pokrzywdzonego w tamtej sprawie.
I pytanie, jak kolega koledze może prowadzić sprawę? Jakie szanse na obronę ma obrońca? I jak takie postępowanie będzie prowadzone, jaki jest wydźwięk tego postępowania i co sobie mają myśleć prokuratorzy, inni, którzy widzą coś takiego, i co sobie mają myśleć obywatele, jak też osoby wskazane w postanowieniu o wszczęciu postępowania. Bo wbrew temu, co dzisiaj padło na tej sali, imię, nazwisko podejrzanego to wskazuje się w sprawie o jazdę pod wpływem alkoholu, kiedy już ten podejrzany jest ustalony. I jak też we wszystkich oczywistych sprawach, na przykład ujęcia zabójcy na miejscu przestępstwa. W mojej ocenie jak najbardziej zachodzą przesłanki do przedłużenia tego zawieszenia, abstrahując od zachowania innych prokuratorów i tak czy inaczej ocenianych przez obronę, jak też obwinionego, nie ma to żadnego znaczenia. Ani sąd tamtej sprawy nie rozpoznaje, ani ja w tamtej sprawie nie jestem rzecznikiem dyscyplinarnym, ani obrońcy w tamtej sprawie nikogo nie reprezentują.
Po naradzie sąd postanowił na podstawie artykułu 150 paragraf 4 ustawy z 28 stycznia 2016 roku Prawo o prokuraturze przedłużyć zawieszenie w czynnościach prokuratora, zastępcy prokuratora generalnego prokuratora Prokuratury Krajowej Michała Ostrowskiego na niezbędny dalszy okres 3 miesięcy, to jest od 11 stycznia 2026 roku do dnia 10 kwietnia 2026 roku. Na podstawie
Szanowni Państwo, w pełni szanując pogląd moich kolegów prokuratorów, sędziów ze składu Sądu Dyscyplinarnego orzekającego w tej sprawie, w tej konkretnej kwestii nie mogę pożywić poglądu o zasadności utrzymywania zawieszenia prokuratora Michała Ostrowskiego w czynnościach służbowych prokuratora. Z jakich to powodów? Oczywiście one zostaną trochę w bardziej uporządkowany sposób i mam nadzieję, że czytelniej ukazane w obligatoryjnie sporządzanym uzasadnieniu pisemnym. Po pierwsze, należy mieć na względzie, że czym innym jest zawieszenie prokuratora bezpośrednio po zdarzeniu, które zdaniem osoby podmiotu uprawnionego do zawieszenia jest uzasadnione, a czym innym decydowanie o tym zawieszeniu czy przedłużeniu tego zawieszenia wraz z upływem czasu, w szczególności w tej sprawie tego czasu gdy tak jak w tej sprawie upłynął już duży okres od momentu podjęcia tamtej decyzji, z którą ja osobiście nie polemizuję, gdyż zawieszenie w tamtym czasie, czyli natychmiastowe, zostało ocenione przez sąd dyscyplinarny, jest też przedmiotem postępowania odwoławczego. W tej kwestii nie procedujemy. Procedujemy w kwestii tego, czy dziś po upływie tego czasu należy to postępowanie, to zawieszenie w czynnościach przedłużyć. W mojej ocenie po prostu nie, z uwagi na to, że co innego jest przedmiotem tego procedowania tutaj. Oczywiście należy również podkreślić, że kwestia utrzymania przedłużenia zawieszenia, jak i jego ewentualnego nieprzedłużenia, do którego oczywiście dzisiaj nie doszło, no ale gdyby doszło, nie jest kwestią, <clears throat> przepraszam, predykcji, przewidywania wyroku sądu dyscyplinarnego, orzeczenia, jakie w tej sprawie może zapaść, z jednym wyjątkiem, o którym za chwilę powiem, a który przemawia w mojej ocenie również za tym, żeby to zawieszenie w czynnościach służbowych znieść. Mianowicie, przynajmniej w części, ta sprawa ma niewątpliwie charakter w jakimś stopniu precedensowy i na pewno też skomplikowany, zwłaszcza od strony prawnej w mojej ocenie, co samo w sobie, kiedy zarzuty nie są ewidentne, a zarzut, który stał się podstawą zawieszenia, czy zdarzenie, które stało się podstawą zawieszenia prokuratora Michała Ostrowskiego, jeszcze raz podkreślam, nie przesądzając kierunku wyroku, który na ten temat zapadnie, ponieważ to będzie przedmiot wyrokowania i odrębnych rozważań prawnych i faktycznych. Kwestia, w związku z którą został on zawieszony, czyli wszczęcia postępowania przygotowawczego o tak zwany zamach stanu, jest kwestią również złożoną prawnie, a zatem już sam ten fakt braku tej takiej jawnej oczywistości pogwałcenia wszelkich norm prawnych wskazuje na to, że po tak długim upływie czasu od tamtego zdarzenia budzi wątpliwości konieczność utrzymywania zawieszenia w czynnościach służbowych. Zawieszenie trzeba